Cześć, witajcie, ja mam na imię Hubert i z tego miejsca chcę Wam zaprezentować coś, co będzie fajną opcją dla chętnych do łowienia ultralightem. Obejrzyjcie ten materiał do końca. Kukolka występuje w dwóch rozmiarach. Ta rozmiarówka jest znacząca i może Wam się przydać wiedza na temat tego, kiedy jaką stosować. Tutaj mamy kukolkę dwadzieścia siedem milimetrów, tutaj kukolka w rozmiarze czterdzieści dwa milimetry. I ona jest stworzona z myślą, żeby łowić bardzo skutecznie pstrągi. Szczególnie ona spisuje się podczas zawodów typu Trout Area. To jest doskonałe miejsce do używania tej przynęty, ale poza tym sprawdzi się także podczas łowienia kleni, sprawdzi się także podczas łowienia w zwykłych potokach. Możemy to zbroić w czeburaszkę albo w zwykłą główkę jigową. Co jest ważne, te przynęty są wykonane z pływającego materiału. W dwudziestu łownych, sprawdzonych kolorach znajdziecie właśnie tę przynętę dostępną w naszej ofercie. No i znajdziecie także cztery wersje zapachowe. Czosnek, kryl, ser oraz wersja bez smaku. No i dobra, przede wszystkim z tego materiału chcę, żebyście zapamiętali, że ta najmniejsza kukolka jest idealna do łowienia białorybu, pstrągów. Ta większa pstrągi tęczowe, klenie, no i przede wszystkim pstrągi potokowe. Jeżeli chcecie pomocy odnośnie tego, jakie haki oraz jakie obciążenia dobierać do tej przynęty, znajdziecie to na stronie w w w kropka libralures kropka com. Tam znajduje się nasz aktualny katalog, w którym opisujemy wszystko tak, żeby zawsze Wam pomóc łowić na nasze przynęty. A teraz zobaczmy przykładowe zbrojenie takiej przynęty oraz to, jak ona zachowuje się w wodzie.
I to by było na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję także, że spróbujecie łowić na kukolkę. Przynęta bardzo ciekawa, jak pewnie sami zauważyliście już w tym materiale, dość dobrze odwzorowane. Najdrobniejsze detale sprawiają, że tak naprawdę ta przynęta sama łowi za nas. Koniecznie zapraszam Was na naszego Facebooka, Instagrama, TikToka, konto na Xie. Do śledzenia nas również na kanale na YouTubie. Zostawcie suba, zostawcie polubienie pod tym materiałem, będzie nam bardzo miło. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć!